Panie Robercie, pan bardzo rzadko pojawia się na eventach i ja jestem niesamowicie szczęśliwa, że w końcu stojąc w tej kolejce udało mi się e, tutaj dotrwać i z panem porozmawiać.
No ale też niezwykle rzadko mnie nominują do czegoś, albo rzecz, w której występuję, no więc tym razem się to zdarzyło, mogłem być, więc jestem.
I jest pan zaskoczony tą nominacją?
Wie pani, szczerze mówiąc nie i to nie dlatego, że ja w tym występuję, tylko dlatego, że widziałem, jak jest finalne dzieło i to było świetne po prostu.
To jest e, świetne tak samo jak e, pana kuchnia i rzeczy, które pan przygotowuje. Oj tak, proszę tutaj nie być takim skromnym, no jednak widzowie pana kochają.
Nie, nie, nie. No, no, nic na to nie poradzę, ale bardzo się cieszę oczywiście, natomiast to jest dzieło e, wielu osób, e, reżyseria, dźwięk, adaptacja, wybitni aktorzy, mój skromniutki udzialik.
Ale to trzeba się cieszyć. Panie Robercie, no ale teraz jest e, czas też zmian, wielu zmian. E, Czy pana powrót do telewizji polskiej jest możliwy?
Wszystko jest możliwe, ale nie planuję powrotu do Telewizji Polskiej. A, znaczy na pewno nie zamierzam tam przenieść e, mojego programu. To, to nie wykluczam, że kiedyś coś gdzieś może przy okazji, okazjonalnie, ale e, jestem youtuberem i to jest wspaniałe.
I naprawdę e, nie brakuje panu troszeczkę właśnie tych emocji związanych z telewizją?
Ale większe emocje są w internecie.
No ja wiem, bo my też tutaj e, pracujemy w internecie.
Akcja, reakcja, akcja, reakcja, częściej premiery, większe zasięgi, wolność. Ile będzie trwał odcinek, ode mnie zależy, wie pani, nie?
A ciężko było na przykład przenieść się z tej sfery telewizyjnej e, do
Mnie nie, bo ja nigdy nie pracowałem w telewizji, robiłem programy dla telewizji. Tak jak telewizja tego chciała, a teraz robię je tak, jak ja chcę. No i to jest ta różnica.